No i mamy wszystkie oficjalne już ładne zdjęcia zapowiedzi zestawów serii LEGO Star Wars, które ukażą się już pierwszego sierpnia, czyli praktycznie za miesiąc. No i jak pamiętacie, miesiąc temu nagrywałem dla Was film o tych samych zestawach, gdzie właśnie pojawiły się pierwsze takie przecieki pudełek, które były strasznie, powiedzmy, rozmazane, jak to jest w przeciekach. No ale teraz dostaliśmy wszystkie właśnie piękne, ładne zdjęcia, gdzie niegdzie na tych zdjęciach oczywiście są jakieś tam mm, nazwy, jakieś, wiecie, linki i tak dalej osób, które po prostu to likowały, czy coś takiego. Także na to nie patrzmy, ale no przejdziemy sobie po kolei po tych wszystkich fajnych zestawach i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę one fajnie wyglądają. No i zaczniemy chyba od największego zestawu, czyli kolejny U C S serii Star Wars i jest to A T S T. No i tu Wam muszę powiedzieć, że on naprawdę mega potężnie wygląda. Sam zestaw liczy aż oczywiście trzydzieści siedem centymetrów wysokości, czyli naprawdę dość spory model. W zestawie jest jedna figurka po prostu pilota A T S T, która fajnie, że ma nadruki na rączkach po bokach, tak? Ma, tu widzimy, że ma właśnie takie nadruki z Imperium, z logo Imperium. Jak pamiętam, była też podobna figurka chyba w jakimś zestawie U C S, to był chyba jakiś Star Destroyer albo Star Executor, o ile pamiętam. I tam też była jakaś figurka właśnie takiego, no powiedzmy robola z <laughs> Imperium, który też ma takie właśnie nadruczki na rączkach i dość droga jest ta figurka, więc fajnie, że dostajemy, dostajemy kolejną taką figurkę z takimi nadrukami. No po prostu figurka jest dopieszczona. Po tych zdjęciach, jak sami po prostu widzicie, no jest to naprawdę fajny U C S, jest on dopieszczony, jest zrobiony kokpit w środku dla dwóch pilotów. No, zostawiamy jednego, więc drugiego trzeba będzie sobie po, po prostu dokupić albo dorobić. No i generalnie zestaw jest naprawdę całkiem przyjemny dla takich, wiecie, fanów, którzy właśnie zbierają te U C S-y. No, na pewno fajnie by na półce wyglądał. Czy ja go sobie kupię? No, raczej nie, no bo tych U C S-ów raczej do swojej kolekcji nie zbieram. Kolejnym zestawem, jak pamiętacie z tego właśnie poprzedniego filmu, jest ten taki Snow Speederek, który ja zupełnie nie wiedziałem, czym on jest, z czego on jest i czemu on jest taki, powiedzmy, wyścigowy, że ma te takie naklejki tych płomieni i takie po prostu kolory żółto, czerwone, czarne, no nie wiedziałem, czego to jest, a to jest po prostu z tej bajki LEGO Star Wars jakiejś. No i w tym zestawie otrzymujemy aż trzy dość fajne figurki, aczkolwiek ja nie mam pojęcia zupełnie, kim są te postacie, więc <laughs> jeżeli oglądaliście, to dajcie znać, czy warto tę bajkę obejrzeć, bo tam chyba właśnie ten Jedi Bob się pojawia i ten wakacyjny Luke Skywalker, więc może, może sobie kiedyś to włączę i obejrzę. No ale wracając, zostawiamy właśnie te trzy figurki i tu muszę zaznaczyć, że jedna z tych postaci ma żółty miecz świetlny i nie jestem pewien, to możecie mnie poprawić w komentarzach, ale wydaje mi się, że to jest pierwszy raz w serii LEGO Star Wars, kiedy otrzymujemy taki żółty miecz, który będzie po prostu idealnie pasował pod jakąś Rey, czy właśnie pod strażników ze świątyni Jedi, więc całkiem fajny elemencik. Dodatkowo mamy też figurkę mm, chłopka z rasy Cada Bane'a, tylko w tych takich kolorach zielonych i też on ma tam jakieś czerwone chyba oczka Więc całkiem przyjemna figurka pod jakiegoś takiego może Sitha właśnie z tej rasy. I no mam też jakąś inną jeszcze postać z czerwonym mieczem, ja nie wiem, kto to jest. No ale generalnie w tym zestawie też jest taki stab droidów. <laughs> Co on tu robi? Nie mam pojęcia. I też jest jakiś, powiedzmy, ścigacz, więc no taki malutki zestawik, ale te figurki naprawdę fajnie oddają pod jakieś po prostu customy do kolekcji, tak? Czy ja go kupię? Jeżeli będzie dość tani gdzieś na Allegro, to raczej sobie właśnie go zakupię, tylko i wyłącznie dla tych figurek, no i też dla tego stapa do kolekcji mojej armii droidów, więc całkiem przyjemny zestawik. No i teraz przechodzimy sobie powiedzmy do takich już strasznie mm, zabawkowych zestawów, a mam na myśli, mówiąc zabawkowych, że są one po prostu malutkie, czyli takie stricte dla po prostu, no nie oszukujmy się, dzieci, tak? No i zaczniemy sobie od Slave'a One Jango Fetta, który jest bardzo podobny do tego Slave'a One Boba Fetta z serialu Mando, gdzie też tam była figurka właśnie tytułowego Mando. Wydaje mi się, że on jest troszeczkę może nawet i mniejszy od tamtego zestawu, no bo na tych zdjęciach wydaje się on naprawdę <laughs> bardzo, bardzo malutki. No ale w zestawie otrzymujemy aż trzy figurki, jest oczywiście Jango Fett z tą taką nową antenką na hełmie. Nie jest to taki sam Jango Fett jak w przypadku zestawu U C S, więc trochę szkoda. Jest oczywiście młody Boba Fett. No i co najważniejsze, jest kolejna figurka z Kamino, czyli premier Lama Su. I to, jak on świetnie wygląda, to jest po prostu coś niesamowitego. No ale nie ma co się dziwić, no bo poprzednia wersja mm, podobnej figurki z Kamino też całkiem fajnie wyglądała i też właśnie kupując sobie ten zestaw i kupując ten zestaw z Obi-Wanem, możemy tak naprawdę mieć całą sekwencję mm, z Ataku Klonów z Kamino. No i ten oczywiście pościg na Geonosis, tak? Więc całkiem przyjemne takie połączenie sobie dwóch zestawików. Jakieś tam podstawki można sobie zbudować i gdzieś tam taką scenkę na półce można sobie postawić. No i tak naprawdę ten zestawik jest mega dla mnie must have'em, no bo nie dość, że chcę mieć kolejną wersję Jango Fetta w swojej kolekcji, no to ten premier Lama Su naprawdę fajnie wygląda i mając już takie dwie figurki z Kamino, być może mógłbym jakiegoś fajnego mocka sobie stworzyć. Co ciekawe, w tym zestawie otrzymujemy coś takiego, co dopiero potem zobaczyłem, że ma tworzyć podstawkę pod tego Slave One, więc całkiem przyjemne, no bo w zestawach serii LEGO Star Wars, takich właśnie dla mm, zabawy, tych playsetów, no od bardzo, bardzo dawna nie było żadnych podstawek pod zestawy. Pamiętam, że w dwa tysiące siódmym pod chyba B-Winga była podstawka i to naprawdę fajnie wyglądało i potem już nic, nic, nic praktycznie nie było z tych podstawek, a podstawki są zwykle pod jakieś U C S-y, tak? Więc tutaj tak naprawdę z jakichś tam elementów dodatkowych mamy zrobioną podstaweczkę, więc kto wie, być może to będzie jakiś trend w serii LEGO Star Wars, że do takich mniejszych zestawów dostaniemy właśnie podstawki. No i tu już przechodzimy do sekcji Wojen Klonów, więc fani właśnie tytułowych Wojen Klonów, zapnijcie pasy, no bo mamy tego już turbotanka tak oficjalnie ładnie pokazanego. No i szczerze mówiąc, to jest to samo, co mówiłem właśnie w przypadku tego mm, Slave'a One. No jest to strasznie mały zestawik, jest on po prostu stricte zabawkowy.
No, po tych zdjęciach można zobaczyć, że, że na przykład te koła turbotanka są po prostu wielkości <laughs> minifigurki, tak? Więc <laughs> no, strasznie malutki zestawik, no szkoda, no. Tak naprawdę w tym zestawie tylko on mnie boli, tak? Sam zestaw mnie po prostu boli, no bo figurki są naprawdę fajne. Mamy oczywiście figurkę Ki-Adi-Mundiego i szczerze mówiąc, on dla mnie praktycznie się w ogóle nie różni od jego poprzedniej wersji, którą mam, więc dla mnie też jest to jakiś tam minus niestety, bo no mam Ki-Adi-Mundiego, więc taka druga jego figurka nie jest mi zbytnio potrzebna. W przypadku komandora Bacary, no to nie zmienię zdania, ten jego hełm wygląda po prostu, jakby miał jakieś wodogłowie. No ten nadruk mm, tego wizjera jest strasznie źle zrobiony, bo sam po prostu chyba ten model mm, hełmu nie jest aż taki zły, no ale ten nadruk wizjerów trochę mi nie do końca pasuje. No sam torsik i duszki są oczywiście ok, więc niestety będę musiał sobie dokupić sam osobiście hełm z Clone Army Customs zapewne, żeby tego komandora Bacarę poprawić. Mamy oczywiście trzy figurki galaktycznych Marines, one wyglądają po prostu mega fajnie, mega perfekcyjnie. No te bordowe kolory zawsze mi się od dziecka podobały u tych klonów, więc ja jestem z tego zadowolony. Dodatkowo są oczywiście figurki droidów. No i naprawdę ten zestawik mega się prezentuje, tylko no szkoda, że on po prostu jest taki malutki. No te zdjęcia, jak te klony i droidy tak stoją wszyscy obok siebie i jest ten turbotank w tle, no naprawdę fajnie to wygląda, tylko no niestety ten zestawik jest strasznie, strasznie malutki. No i ostatnim zestawem jest właśnie ten transporter droidów, zestaw M T T. Mamy tu w zestawie oczywiście droidy i co ciekawe mamy trzech tych mm, komando droidów i oni mają troszeczkę inny kolor niż ich pierwsze wersje, bo tamte były brązowe, a te są takie powiedzmy metaliczne, może troszeczkę metaliczno-brązowe, ale po tych zdjęciach na razie wygląda, wyglądają po prostu jak zwykłe droidy B dwa. No fajnie, że są aż trzy sztuki, bo myślałem, że będą po prostu dwie. Oczywiście jest masa zwykłych droidów, jest droid pilot, to w ogóle nie rozumiem, co się dzieje, czy to jest jakieś nielegalne przekazywanie sobie jakiejś substancji przez te dwa droidy. Jest też oczywiście stab droidów, no i oczywiście mamy figurki ze strony Republiki, czyli jest to Aayla Secura i tak jak w przypadku Ki-Adi-Mundiego, no praktycznie ja tu nie widzę żadnych różnic niż <laughs> jej poprzednia wersja, no ewentualnie twarz się różni, tak, jest troszeczkę bardziej taka, bym powiedział, kobieca, tak, są takie, takie po prostu widoczne rysy kobiece twarzy. No jest oczywiście figurka komandora Bly'a i tu muszę wam powiedzieć, że tak samo jak wam mówiłem odnośnie do tych przecieków, no jestem mega zadowolony, że mamy te takie pauldrony jako element plastikowy, co jest bardzo, bardzo fajne. No ubolewam, że niestety nie mamy dalej tych kam na nogach, czy też no po prostu też nadruków po bokach nóżek, bo to naprawdę by dużo dało, gdyby właśnie te nóżki klonów po bokach były drukowane, no to można by tam po prostu jakoś przymknąć oko, bo też by to dobrze wyglądało. No niestety nie mamy ani pelerynki, ani jakiegoś plastikowego elementu. No sam hełm komandora Bly'a, no to wiecie, to jest stricte zwykły hełm tych nowych klonów, więc mi się średnio podoba. Aczkolwiek z tymi biokularami on już nie aż tak źle nie wygląda. No ja mam hełm akurat komandora Bly'a z Clone Army Customs, więc sobie bez problemu wymienię.
Więc no taki sam zestawik jest całkiem naprawdę przyjemny, no bo nie jest on może jakiś mm, duży, co też niestety boli, tak jak w przypadku właśnie tego Turbotanka, ale generalnie te figurki są całkiem fajne, no jest ten Komandor Bly i być może można by jakoś to przebudować sobie tego M T T na jakiś większy zestaw, zwłaszcza że ta powiedzmy mm, ten okrąg z przodu to jest nadrukowany element i on jest na tym takim największym dysku nadrukowany, więc bez problemu można by sobie to przebudować z jakichś tam innych elementów i po prostu zbudować taką większą wersję tego czołgu, czy też no transportera M T T. Także no to jest na pewno mój must have, żeby sobie z tej serii mm, wakacyjnej zakupić. Generalnie nadal brakuje zdjęcia tego Battle Packa właśnie z trzysta dwudziestym siódmym Legionem, czy też no batalionem. Tu mamy dalej tylko te zdjęcia tych figurek klonów, jak one będą wyglądać. No szkoda, no bo chciałbym już zobaczyć, co tam tak naprawdę w tym <laughs> Battle Packu będzie, oprócz tych Spider Droidów, jakichś tam e, stapów pewnie. No niestety nie ma tego zdjęcia, no ale figurki też się jako tako dobrze prezentują przez te właśnie plastikowe pauldrony oraz te fajne nadruki na e, torsach i nóżkach. Także no szkoda, że nie ma, bo był, byłoby już po prostu taki pełnoprawny film ze wszystkich tych właśnie zapowiedzi. No ale wy dajcie znać w komentarzach, jak oceniacie właśnie te zestawy, które macie ochotę sobie zakupić, które są dla was mech. No i pamiętajcie, że premiery tych zestawów są już za praktycznie miesiąc. Także trzeba zbierać kasę, trzeba iść zrywać czereśnie, żeby właśnie było <laughs> za co kupić sobie te zestawy. No cóż, ode mnie to tyle. Łapka w górę mile widziana, żeby ten film podbić, żeby właśnie YouTube troszeczkę bardziej promował ten mój kanał. No i cóż, dziękuję wspierającym, dziękuję subskrybentom, za każdy komentarz również dziękuję. No i widzimy się w jakimś kolejnym filmie na moim kanale.